Pierwszy dzień Rosy w szkole. Jak opanować niepokój? Dawno, dawno temu, w uroczym miasteczku położonym między zielonymi wzgórzami i tętniącymi życiem łąkami, pełnymi kwiatów, żyła mała dziewczynka o imieniu Rosa. Była to dziewczynka o wielu talentach, z umysłem pełnym wyobraźni i sercem pełnym marzeń. Rosa najbardziej lubiła malować i grać muzykę. Potrafiła godzinami tworzyć piękne obrazy otaczającego ją świata lub ćwiczyć słodkie melodie na swoim małym pianinie, pozwalając, by każda nuta przenosiła ją do jej własnego świata. Gdy letnie dni mijały na delikatnym wietrze, Rosa spędzała czas na świeżym powietrzu, malując kolorowe motyle fruwające po ogrodzie i słuchając ptaków śpiewających swoje poranne piosenki. Uwielbiała ciszę i spokój lata, sposób, w jaki dni zdawały się ciągnąć w nieskończoność pod ciepłym słońcem. Ale wszystko co dobre, musi się kiedyś skończyć. I wkrótce pierwszy dzień nowego roku szkolnego był tuż za rogiem. Normalnie Rosa byłaby podekscytowana powrotem do szkoły. Uwielbiała uczyć się nowych rzeczy, zwłaszcza na zajęciach muzycznych i plastycznych, gdzie mogła wyrazić swoją kreatywność. Ale ten rok był inny. Gdy zbliżał się pierwszy dzień szkoły, Rosa zaczęła odczuwać coś, czego nigdy wcześniej nie czuła. Niepokój. Noc przed rozpoczęciem szkoły, Rosa leżała w łóżku, wpatrując się w sufit. Pokój był ciemny, z wyjątkiem delikatnego blasku księżyca wpadającego przez okno. Mocno wtuliła się w koc, próbując odepchnąć od siebie nerwowe myśli, które kłębiły się w jej głowie. A co jeśli zapomniałam, jak rozmawiać z kolegami z klasy? Zastanawiała się. A co jeśli oni wszyscy zauważą, jaka stałam się cicha? W miarę upływu czasu zmartwienia Rosy tylko się wzmacniały. Kiedy w końcu zasnęła, było już późno w nocy, a jej sny były wypełnione dziwnymi i niepokojącymi obrazami zatłoczonych klas i nieznanych twarzy. Następnego ranka Rosa obudziła się z ciężkim sercem. Słońce świeciło jasno, ale Rosa czuła się jak w pochmurny dzień. Powoli zwlokła się z łóżka i ubrała się, a jej zwykłe podekscytowanie pierwszym dniem szkoły nie było widoczne. Gdy jadła śniadanie, jedzenie było mdłe i nieapetyczne, a jej ręce lekko drżały, gdy trzymała łyżkę. Matka zauważyła jej niepokój. Rosa, dobrze się czujesz? Zapytała łagodnie jej matka, jej głos był pełen troski. Nic mi nie jest, mamo. Rosa odpowiedziała cicho, zmuszając się do małego uśmiechu. Ale w środku nie czuła się dobrze.
Gdy szła do szkoły, znajoma ścieżka wydawała się inna, dłuższa i bardziej zniechęcająca. Wysokie drzewa przy drodze zdawały się nad nią górować, a śpiew ptaków, który zwykle sprawiał, że czuła się szczęśliwa, teraz wydawał się odległy i pusty. Z każdym krokiem jej niepokój wzrastał, sprawiając, że stopy czuły się jak obciążone ciężkimi kamieniami. Kiedy dotarła do szkoły, plac zabaw już tętnił życiem. Dzieci biegały dookoła, śmiejąc się i krzycząc, podekscytowane spotkaniem z przyjaciółmi po długiej letniej przerwie. Ale zamiast się przyłączyć, Rosa zawahała się przy wejściu, serce waliło jej w piersi. Czuła się jak outsiderka, jakby tu nie pasowała. Biorąc głęboki oddech, Rosa przeszła przez bramę, trzymając głowę nisko. Udała się do klasy, starając się unikać kontaktu wzrokowego z kimkolwiek. Gdy weszła do sali, jej rówieśnicy już podekscytowani rozmawiali, dzieląc się opowieściami o swoich letnich przygodach. Rosa po cichu wślizgnęła się na swoje miejsce, mając nadzieję, że nikt jej nie zauważy. Starannie ułożyła ołówki i zeszyt na biurku, starając się nie zwracać na siebie uwagi. Przez cały poranek Rosa siedziała cicho. Na każdych zajęciach uważnie słuchała, ale nie podnosiła ręki, by odpowiadać na pytania, jak to zwykle robiła. Podczas przerwy siedziała na ławce na skraju placu zabaw, obserwując bawiące się dzieci. Chciała do nich dołączyć, śmiać się i biegać jak kiedyś, ale coś ją powstrzymywało. Hałas, tłum, wszystko to wydawało się przytłaczające. Nadeszła pora na obiad i Rosa znalazła cichy kąt w stołówce, aby zjeść posiłek. Skubała jedzenie, nie miała apetytu. Gdy rozejrzała się po sali, zauważyła, jak wszyscy wyglądali na szczęśliwych. Rozmawiali i śmiali się ze sobą, dzieląc się swoimi ulubionymi momentami z lata. Rosa poczuła ból samotności w sercu. Dlaczego ja nie mogę się tak czuć? Pomyślała. W końcu nadszedł czas na zajęcia muzyczne, ulubioną część dnia Rosy. Zwykle dźwięk strojonych instrumentów i rozgrzewających się głosów napełniał ją radością. Ale dzisiaj nawet to wydawało się zniechęcające. Gdy weszła do sali muzycznej, wybrała miejsce z tyłu klasy, z dala od innych uczniów. Czuła się tam bezpieczniej, mniej widoczna.
Pan Anderson, nauczyciel muzyki, był miłym i pogodnym człowiekiem, który w szczególny sposób sprawiał, że każdy czuł się komfortowo w jego klasie. Powitał uczniów z typową dla siebie serdecznością, a oni wszyscy ochoczo odpowiedzieli. Rosa jednak pozostała cicho. Poczuła ścisk w gardle, gdy klasa zaczęła śpiewać pierwszą piosenkę. Dobrze znała melodię, ale jej głos był ledwie szeptem. Wpatrywała się w podłogę, mając nadzieję, że nikt nie zauważy jej ciszy. Ale pan Anderson to zauważył. Zawsze postrzegał Rosę jako jedną ze swoich najbardziej entuzjastycznych uczennic, kogoś, kto kochał śpiewać i grać muzykę całym sercem. Jej nagła zmiana w zachowaniu zaniepokoiła go. Po zakończeniu zajęć, gdy uczniowie zaczęli wychodzić, pan Anderson podszedł do Rosy. Uklęknął na jej poziomie, tak że byli oko w oko, i odezwał się cicho. Rosa, czy wszystko w porządku? Wydawałaś się dziś trochę inna, powiedział, a jego głos był pełen troski. Rosa spojrzała na niego, zaskoczona jego uprzejmością. Przez chwilę nie wiedziała, co powiedzieć. Poczuła, że gule w jej gardle rośnie, a łzy napłynęły jej do oczu. Szybko odwróciła wzrok, zawstydzona. Ja. Po prostu nie czuję się sobą, przyznała w końcu, a jej głos zadrżał. Boję się, że wszyscy na mnie patrzą i myślą, że jestem dziwna. Nie wiem już, jak przebywać wśród tylu ludzi. Pan Anderson słuchał cierpliwie, kiwając głową, gdy mówiła. To w porządku, że tak się czujesz, powiedział łagodnie. Spędziłaś dużo czasu poza szkołą i to normalne, że po powrocie czujesz się trochę nie na miejscu. Ale chcę, żebyś o czymś pamiętała. Wszyscy inni też się przystosowują, nawet jeśli tego nie pokazują. I nikt nie ocenia cię tak surowo, jak myślisz. Wszyscy są zbyt zajęci martwieniem się o siebie. Rosa otarła łzę, czując się trochę pocieszona jego słowami. Ale co jeśli nie mogę przestać się tak czuć? Zapytała cicho. Pan Anderson uśmiechnął się ciepło. Takie uczucia nie mijają z dnia na dzień, ale są rzeczy, które możesz zrobić, aby pomóc. Skup się na tym, co kochasz, na swojej muzyce, sztuce. Kiedy robisz coś, co sprawia ci przyjemność, zmartwienia zaczynają znikać. A jeśli kiedykolwiek poczujesz się przytłoczona, weź głęboki oddech i przypomnij sobie, że nie jesteś sama. Dobrze jest robić wszystko krok po kroku.
Rosa poczuła w sercu małą iskierkę nadziei. Słowa pana Andersona miały sens. Może, tylko może, uda jej się przez to przejść. Dziękuję, panie Anderson, powiedziała nieco mocniejszym głosem. Spróbuję. Następnego dnia Rosa obudziła się nieco spokojniejsza. Zdenerwowanie wciąż było obecne, ale nie było już tak przytłaczające jak wcześniej. Ubrała się i zjadła śniadanie, a idąc do szkoły, powtarzała w myślach słowa pana Andersona. Skup się na tym, co kochasz. Rób wszystko krok po kroku. W szkole Rosa nadal czuła się trochę nieśmiała, ale postanowiła trochę się zmobilizować. Podczas lekcji plastyki podniosła rękę, by odpowiedzieć na pytanie. Jej głos był cichy, ale nie drżał już tak bardzo jak wcześniej. Na zajęciach muzycznych stała nieco bliżej przodu i śpiewała nieco głośniej. Im bardziej skupiała się na rzeczach, które kochała, tym mniej martwiła się o to, co pomyślą inni. Pod koniec tygodnia Rosa znów poczuła się sobą. Zaczęła włączać się do rozmów z kolegami z klasy, a nawet grała z nimi w gry podczas przerwy. W szkole nadal było tłoczno i głośno, ale nie wydawało się to już takie straszne. W miarę jak dni zamieniały się w tygodnie, pewność siebie Rosy rosła. Zdała sobie sprawę, że nie musi być idealna ani zawsze czuć się komfortowo. W porządku było mieć gorsze dni, czuć się zdenerwowaną lub nieśmiałą. Liczyło się to, że wciąż próbowała, skupiała się na rzeczach, które ją uszczęśliwiały. I tak, pierwszy dzień powrotu Rosy do szkoły, który rozpoczął się z tak wielkim niepokojem, okazał się początkiem nowej podróży, podróży uczenia się bycia miłym dla siebie, akceptowania swoich uczuć i robienia rzeczy krok po kroku. Odkryła, że skupiając się na tym, co kocha, może odnaleźć drogę do radości, nawet jeśli droga wydaje się trudna. Z każdym nowym dniem serce Rosy stawało się coraz lżejsze, a uśmiech coraz jaśniejszy, gdy wkraczała w piękną przygodę dorastania.